Jak wiecie, Karol miał urodziny w sobotę, trzydzieste szóste. Mam dla niego prezent, zaraz mu wręczę. Także zobaczcie, jaka będzie jego reakcja. To dla ciebie, czekaj, wyostrzymy. Ostrzy? O, stary, widzisz ten znaczek?
Co? Skąd ty to masz?
To, yy, to dla ciebie, Karol. Pomyślałem, że, pomyślałem, że się ucieszysz.
O Jezus, nie.
Tak.
Nie, kupiłeś mi wreszcie...
Tak. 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 Wziąłem kredyt, jeszcze, jeszcze dwa kredyty. Wziąłem dwa kredyty.
Kupiłeś mi Porsche wreszcie, Włod?
Tak, w dwóch różnych bankach wziąłem dwa kredyty.
Ale czy to jest na pewno od niego kluczyk?
No sprawdź. Stary, zobacz jaki piękny. Stary, Porsche Boxster z, dwa, z dwa tysiące pierwszego roku, Karol.
Włod, dzięki. Włod, dzięki. Dzięki, Włod.
No, to trzymaj się. Patrzcie na to, człowiek jedzie jak król. No ale pan szarpie tym autem. To jest prawdziwa skóra? A to jest plastik? Stary, tu nie ma miejsca dla dzieci. Chyba że się zmieści tutaj, ale wydaje mi się, że tu się nie zmieści. Twarde te fotele są strasznie. A tak wygląda niebo, o, jak się jedzie Porsche.
<sighs> No.
To nie jest Lexus.
To nie jest Lexus, to prawda.
To nie jest Lexus.
Wiecie, co sobie myślę? Chciałbym mieć kiedyś taki samochód.
No to masz! To jest prezent, Karol, to dla ciebie specjalnie.
Ja wiem, że to nie jest prawdziwe.
To jest prawdziwy prezent.
Ale dla mnie, ale naprawdę dla mnie każda chwila w tym samochodzie jest jak super prezent. No i progi zwalniające, stary. Progi zwalniające, jak jadę Porsche. To jest fucking joke. Oh. Oh. Oh.
Ale trzęsie, kamera.
Oh. Ja pierdzielę. To auto jednak ma wadę. Jednej rzeczy jeszcze o nim nie wiem i wiem, że się w pewnym momencie przekonam i wiem, że to nie będzie miła myśl, ile pali. <laughs>
Patrzcie, znalazłem spalanie, widzicie? Widzicie ile? dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy.
eee...
O! To się rusza. O.
Daniel Obajtek lubi to. A mogę sobie jeszcze przez cały odcinek?
Mój kolega...
Mogę przez cały odcinek chociaż... Mogę siedzieć tak przez cały odcinek? Tak?
Cały odcinek nie, możesz chwilkę tylko tak posiedzieć. Byłem, powiem, byłem w najlepszej, byłem w najlepszej cukierni w Warszawie.
Ja widziałem, że tam coś było. Widziałem, zauważyłem to wcześniej. Kupiłeś mi reklamówkę.
Sprawdziłem, Google ma opinię pięć chyba.
Aha.
Kupiłem ci, Karol, świeczki!
Trzy i...
trzy i sześć! Wszystkiego najlepszego!
Mam... Nie, to jest tak, ale fajnie.
Wszystkiego najlepszego, Karol.
Bardzo dziękuję.
Party zobacz, it's party time!
Bardzo dziękuję. Party, it's party time. It is party time.
Ale zobacz jeszcze, nie, to nie wszystko. Boom, Karol.
Boom.
Z najlepszej cukierni.
<laughs> Musielibyście zrozumieć ten żart.
Oni nie rozumieją, oni nie muszą się tłumaczyć.
Oni nie, nie zrozumieją. Nie, nie będę im tłumaczył. Jakie to jest ciasto?
No, jest wyjątkowe.
Bardzo dziękuję.
To nie jest z wosku.
Ej, wygląda pięknie. Wygląda zajebiście.
Wygląda, jest stary, wygląda jakby te owoce były zanurzone w jakimś...
To ja idę po talerzyki.
Patrzcie, jaki ładny.
Wszystkiego najlepszego, Karol.
Dzięki, Wład. Ja myślałem, że włożysz świeczki. Jest, pali się już, pali się już.
Nie pali się już. O. Dalej się nie pali.
Dwóch wujów.
Otwieraj szampana.
Dziękuję.
Dziękuję, wuja.
Dziękuję wszystkim, którzy przyszli.
I jeszcze jednego, Karol.
Ja już nie mogę.
Karol, jeszcze raz.
Już nie mogę.
Karol, Jezus.
Już nie mogę.
I, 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 i wszyscy. No, i Karol. Niech żyje nam Karol. Tak jest. Tak jest.
Słuchajcie. Zdrowia?
O, dzięki.
Zdrowia, zdrowia.
O, o, tak jest.
O, to zdrowia. Daj karton.
Karton?
No z powrotem trzeba go włożyć teraz w karton, żeby móc ukroić jakoś w miarę wygodnie. Patrz, kurwa, co się dzieje. Patrz tutaj, patrz. Widzieliście to? Top, jaki masterchef, patrz. Cyk, stary.
Proszę, oddasz fartucha.
Patrz, stary to, patrz, stary to. Widziałeś takiego masterchefa? Pyk, stary. Widzieliście to? Pyk.
Chodź, zjedli, chodź zjemy, Karol, całego w jednym odcinku.
Ja się zżygam.
<laughs> No nie.
<laughs> Ja się zżygam.
Tak jak w Dick Nation pili y, na przykład pięć piw w ciągu jednego odcinka, my byśmy zjedli półtora.
No nie proponujesz mi wypicia pięciu piw w jednym odcinku.
A czemu my nigdy nie kręciliśmy po pijaku? I wiem, że były domysły, że kręciliśmy kiedyś po pijaku, nigdy nie kręciliśmy.
Nie kręciliśmy nigdy po pijaku, nigdy.
No wiem, no wiem, ale czemu nigdy nie kręciliśmy?
O!
Dobry?
Słodki.
No to taki ode mnie.
Mhm. A zajebisty jest. Kawusie zrobiłem później jeszcze. Mm.
Mm, mm.
Mm.
Dlatego ludzie oglądają Lesa, żeby patrzeć, jak jemy?
Wódeczku? Bardzo dziękuję. To jest słodki tort, bardzo wam dziękuję. Um, dziękuję za te życzenia, które spływają od tygodnia już. Nie?
Możemy już zacząć robić odcinek? Bez dwadzieścia, jeszcze dziesięć minut z intrem.
Z, z jedzenia tortu.
Mhm.
Ale tort był dobry, ja jeszcze zjadł kawałek.
E, słuchałem... Ja, ja, mm, już mi się cukier do głowy dostał.
Mhm, mhm.
To nie można tak jeść.
Można, to są moje urodziny, pa. Jak można?
Nie są, jutro są. Jutro są twoje urodziny. A to dobrze, znaczy, że ci smakuje.
Są moje urodziny, mogę.
Dobrze, bardzo. Ja się cieszę. Ja słuchałem, ja słuchałem sobie wywiadu dzisiaj rano, jest, jest piątek, mm, pana Janusza Kowalskiego z Robertem Mazurkiem w R M F-ie na żywo dzisiaj rano.
Właśnie, o, to. Mm. Mm. Jackiem... A, myślałem, że Jacka Żakowskiego słuchałeś.
Nadal uważam, powiem wam, że Robert Mazurek naprawdę dobrze przeprowadza te wywiady w R M F-ie.
No. Absolutnie, totalnie się nie zgadzam.
Absolutnie, totalnie się zgadzam i gdyby robił tylko to, to, to moim zdaniem wyszłoby mu to lepiej, bo, bo jest po prostu dobry w tym.
Aha. He tricked you.
<laughs> He not trick me.
He tricked you. He tricked you.
He not trick me.
He tricked you by asking questions you like, but it's not real truth.
No.
On zadaje pytania, które ładnie brzmią i ma formę, która się podoba.
Tak. To jest rozrywkowe.
Ale nie jest, to nie są dobre polityczne rozmowy, przepraszam.
Nie. To jest bardziej rozrywkowe niż dziennikarskie.
To jest dużo bardziej rozrywkowe.
No okej.
I żeby było jasność, ja nie krytykuję Roberta Mazurka jako persony, bo jako, nie, bo jako showman, jako dziennikarz, dziennikarz typu, typu Stanowski, dlatego oni do siebie w tym sensie pasują, to top.
Krytykujesz. Jako personę, nie.
Ale to nie jest poważna rozmowa polityczna, która do czegoś nowego prowadzi.
Nie. A kto, kto prowadzi poważne, tylko nie może Jacek Żakowski. Kto prowadzi dobre polityczne rozmowy?
Nie, ja, ja przepraszam, Jacek Żakowski trochę też przy w zeszłym tygodniu.
Kto prowadzi dobre polityczne... Kto prowadzi polityczne rozmowy dobre w Polsce?
Ale za bardzo, ja nie, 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 nie śledzę politycznych rozmów.
No więc właśnie.
W każdym razie, tam na tym wywiadzie, o którym mówię, pan Mazurek spytał pana Kowalskiego o te żabki, które to PiS chce upaństwowić.
Dokładnie. Repolonizować.
Rep... No nie repolonizować, bo nigdy nie były polskie. Bo, jak mówił pan Janusz Kowalski, <clears throat> mm, który ma w ogóle bardzo dobre zdanie o Zbigniewie Ziobro.
Czy jest? Okej.
Ziobro. Bardzo pozytywnie się...
Może dlatego, że jest z Solidarnej Polski też?
Wiem, ale bardzo pozytywnie się o nim wypowiada, że w ogóle fajny człowiek.
Dobra. I on to mówi szczerze, nie?
No. Nie, nie wiem czy szczerze. Ja myślę, że nawet sam nie wie czy szczerze, ale, ale tak mówi oficjalnie.
No dobrze. Oficjalnie.
I mówi właśnie, że jak się tą żabkę kupi, że to jest w ogóle dobry pomysł.
Mhm.
On popiera pomysł prezesa Kaczyńskiego, że to jest dobry pomysł, żeby kupić żabki, bo zależy nam na tym, żeby polskie produkty były w polskich sklepach, a nie zwożone z zagranicy do żabek, żeby w Polsce ludzie kupowali.
Mhm.
Po co, skoro mamy w Polsce rolników i zamiast eksportować nasze produkty ten, to lepiej je sprzedawać w Polsce, bo będzie pewnie mniej jeżdżenia, nie?
Dobra. Wiadomo. Wiadomo.
McDonald's, e, jak e, kupuj, kupuje mięso, kupuje mięso, no to kupuje od polskich chyba dostawców.
Wow. Wow, znikąd. Jeszcze w moje urodziny. No. Nie no, wiadomo. <laughs> Naprawdę?
E,
Czy ty właśnie rzuciłeś kartę McDonald's, że McDonald's coś robi super?
bo ona przebija wszystkie inne karty.
Cicho, kurwa.
W każdym razie żabka chyba nie jest specjalnie z, na razie zainteresowana no sprzedażą udziałów.
Czym? Ale kto by to kupił?
W tej chwili
Bo ja jednego nie rozumiem. Wytłumacz mi tę jedną rzecz. Pan Janusz Kowalski na pewno swoim jastrzębim umysłem wyjaśnił.
mhm.
Kto by to kupił? Kto byłby podmiotem, który odkupił od C D C Partners?
Skarb państwa.
Powiedz mi, ilu, z ilu państwowych podmiotów lubisz korzystać, bo są świetnie zarządzane?
Ale uważam, że żabka jest całkiem nieźle zarządzana.
No właśnie, to może lepiej tego nie zmieniać.
Może.
Ja uważam, że niektóre rzeczy oczywiście warto prywatyzować, e, upaństwawiać. Na, no na przykład e, nie jestem za tym, żeby coś albo na siłę upaństwawiać, albo na siłę prywatyzować, tylko żeby znajdywać te rozwiązania, rozwiązania, które są najbardziej optymalne ekonomicznie i społecznie.
Na przykład elektrownie. No to...
Więc teraz pytanie, co da ekonomicznie Polsce i Polakom?
Mhm.
To jest najważniejsze. I nie interesuje mnie z tym równają pan Kowalski, ani pan Kaczyński.
Mhm.
Mhm. Polsce i Polakom, co da u e, państwowienie Żabki?
No polepszenie bytu rolników, jeśli dobrze rozumiem.
Rzut, rzut pod tytułem będą tam polskie pomidory jest o tyle bez sensu, że coś musi być nie tak z polskimi pomidorami, skoro Żabka ich nie kupuje.
No.
Może są za drogie. Więc jeżeli będą kupowane polskie...
To jest skar...
No ale poczekaj, no ale poczekaj, bo...
Nie, to jest zbyt, to jest zbyt skomplikowane równanie, żeby powiedzieć, że żabka ich nie kupuje.
No właśnie, a jak Janusz Kowalski mówi, też używa uproszczenia, mówiąc, no ale jak kup- upaństwowimy Żabkę, to będą tam polskie pomidory. To nie jest uproszczenie? To jest uproszczenie z dupy, to jest kała, to jest taki kocopoł po prostu populistyczny, żeby sobie utorować do, drogę do tego, żeby przejąć Żabkę.
Powiem tak. Powiem tak. Powiem tak.
Witamy, ja nazywam się Krzysztof Stanowski, a ze mną jest Robert Mazurek, proszę bardzo. Le, lecisz, Robert, ich.
Może nam ktoś to wyjaśni, kto się na tym zna.
Mocniej, mocniej musisz.
Jeśli ktoś nam to wyjaśni i się okaże, że to polepszy zbyt rolników w Polsce, to jestem za.
Proszę cię. Proszę cię.
Jeśli dla mnie to bez znaczenia, ale z drugiej strony nie jestem, to jest jak stare, to jest jak z jednej strony nie jestem fanem e, upaństwawiania firm, a z drugiej strony chciałbym, żeby polskim rolnikom się wiodło dobrze.
Mhm.
Tylko nie wiem, czy to się ze sobą łączy, w sensie Czy, czy cel uświęca środki? O.
Ja uważam, że upolitycznianie rzeczy takich jak sklepy nie jest nigdy dobre.
Bo ogólnie upolitycznianie nie jest za bardzo dobre, Karol, bo ci ludzie, którzy się zajmują tym, co zostało upaństwowione, nie są ekspertami w tym, co zostało upaństwowione.
Na dłuższą metę.
Plus nie są rozliczani warunkami rynkowymi, tylko są obsadzani na różnych stanowiskach poprzez yy, kolesiostwo i tak, okej, stary, to ty będziesz zarządzał tym, ty będziesz zarządzał tym, a ja chcę tym.
Chciałbym zauważyć.
Okej, to ty będziesz zarządzał tym. A jakie masz predyspozycje do zarządzania tym?
Chciałbym,
No mam dwuletni e, policealny kurs w zarządzaniu.
chciałbym zauważyć, że dziś są, dziś są moje urodziny i ja mówię, co ma sens, co nie ma sensu.
Świetnie.
Ta dyskusja nie ma sensu, ale wiecie, co ma sens? Oranie Włodka przez widzów w mailach. Marcin pisze. Drogi Karolu i niesłowny Włodku.
A czemu nie można coś miłego?
Orka się dopiero zaczyna.
I kura dla uwagi.
Pług dopiero wyjeżdża z, ze stajni. Chciałem wspomnieć, że w jednym odcinku, z odcinku Włodek stwierdził, że chętnie zapozna się z nowymi ludźmi, gdy tylko napiszą do niego przez na przykład Messenger.
Nie, kiedy tak powiedziałem?
Otóż, widocznie tak powiedziałeś.
Że chętnie zapoznam?
Marcin by nas nie okłamał na pewno. Otóż, nie dość, że napisałem do niego niejednokrotnie.
No gdzie? No gdzie?
Masz wszystkie przeczytane? To są przeczytane?
On przecież tam nie, nie na wszystkie odpisuje, no.
Otóż, napisałem do, nie dość, że napisałem do niego niejednokrotnie, to także za każdym razem zostałem przez niego zbyty wymowną ciszą. Czuję, że jesteśmy w jednej z tych relacji swinging czy pigging, w jakiej wybitny powieściopisarz Remik Frost trzyma towarzysza Markowicza. Ostatnio wysłałem Włodkowi zaczepiajkę odnośnie niesławnych ropczyc z krakowskiego Muzea Podziemnego. Co więcej, niejednokrotnie widywałem Włodka w przyblocznej żabce naprzeciwko kościoła kupującego oczywiście Coca-Colę i chiperki. Naprawdę jesteś często widywany w żabce kupującego, kupując Coca-Colkę i chiperki?
Nie. Dawno nie kupowałem Coca-Coli i chiperków. Chyba że to było kiedyś, w sensie...
Dobra. Jednak ze względu...
No stary, on ktoś do mnie pisze, Włod, chciałbym zostać twoim kolegą.
A masz go?
No to jak mam odpisać na wiadomości, Włod, chciałbym zostać twoim kolegą. X D, X D.
Widocznie, widocznie chciałby zostać twoim kolegą X D. Bo...
Hej, Włod, chciałbym cię poznać. No sorry. Na takie wiadomości nie odpisuję, jakby, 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 jakby to była wiadomość, hej Włod, słyszałeś może o jakimś sprzęcie, który mógłbyś polecić, to bym odpisał.
Widzicie?
Ale nie, chcę być twoim kolegą.
Widzicie? I widzicie, i to jest... I właśnie dlatego się cieszę, że poruszyliśmy ten temat, bo ty pokazujesz tym samym, że to nie jest tak, że ty jesteś zamknięty na nowe znajomości, tylko określanie siebie w taki sposób, czy pisanie do Włodka w taki sposób jest skazane na niepowodzenie.
No zresztą napisał, stary, w trzydniowym odstępie między jednym a drugim, a nie, że wielokrotnie.
Stary, ty myślisz, że Włodek ma czas?
No stary, ja nie mam czasu umyć własnego auta. Co?
Dalej masz nieumyte?
Ja nie mam czasu się spotkać z, lu- z ludźmi, z którymi mam zaplanowane spotkania ze starymi znajomymi. Chociażby tutaj z Borem się nawet nie spotkałem, bo, bo nie miałem czasu. Ale ostatnio na przykład wracałem z...
Ale P S dwa, tak na serio to jestem wieloletnim fanem, w sumie to od początku.
Wracałem z kościoła ostatnio.
Co się stało?
No, dwóch panów podeszło do mnie. O, cześć Włodek. Ja mówię, siema. Porozmawialiśmy sobie bardzo miło, odprowadziliśmy się. E, I okazało się, że pan studiuje bezpieczeństwo narodowe. Mówię, co się robi w bezpieczeństwie narodowym?
Okej.
Mówię, dba o bezpieczeństwo narodowe.
Niech będzie i tak. Drodzy Państwo, dziękuję Wam za wszystkie spływające życzenia. Dziękuję Wam za wszystkie ciepłe słowa. Dziękuję Wam za to, co daliście mnie przez te, przez te wszystkie lata. Dziękuję Wam każdym siwym włosem. W ogóle dostałem mail. Karol, masz y, jednego siwego włosa, którego strasznie widać. Wiem, wyciąłem go ostatnio. Bo tak wygląda życie. W pewnym momencie mogą pojawić się rzadsze włosy, mogą się pojawić siwsze włosy.
A ty już masz trzydzieści sześć lat?
Tak, już bliżej do czterdziestki.
trzydzieści sześć lat?
Takie są fakty. I ja jestem tego pełni świadomy, że jestem i jest mi z tym nawet okej.
A, a trzydzieści sześć to jeszcze nie jest nic takiego strasznego.
Ale ja nie, nie mówię o tym w ogóle ze strachem. Nie, ja mówię, że to jest po prostu okej. Niektóre rzeczy robiło się dawniej, teraz się tych rzeczy nie robi, a teraz się robi inne rzeczy. <laughs> Teraz mogę się przejechać Porsche. Dobra, ale ja muszę, muszę to powiedzieć, wiesz o tym, nie? No bo jest Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów i muszę to powiedzieć.
A, że to nie jest prezent ode mnie?
Że to nie jest prezent od... No, no, ale, mu, no ale muszę to powiedzieć, bo potem dostaniemy pół miliona kary.
Nie, no ludzie się nie mogą dowiedzieć, Karol, że to nie jest prezent. A to nie jest reklama też.
Jest, no jest. No zosta- ale dosta- pokazuję coś, co dostałem, no.
Jest? Ale dostałeś na pięć dni.
No ale, no, no ale dostałem. Otrzymałem tenże samochód.
O nie. Teraz ludzie nie będą...
Na pięć dni.
Ludzie pomyślą, że Włod, co naprawdę nie...
Że nie kupił mi Porsche.
Nie, no oni wiedzą, że nie kupiłem ci Porsche, tylko myśleli, że wynająłem ci na jeden dzień albo dwa.
<laughs> Tylko co? A nie, nie, chuj, ja sam to ogarnąłem.
Nie!
<laughs> Nie, to, to ja powiem jak było, bo ty w ogóle nie wiesz jak było.
O nie. Jak było?
Było tak, że sympatyczny pan... Gdzie idziesz?
No mów.
Sympatyczny pan z Porsche Polska e, odezwał się do mnie i powiedział, słyszeliśmy, że lubisz bardzo naszą markę. Ja pomyślałem, tak! Pomyślałem, tak, to jest ten dzień, w którym Porsche odzywa się po to, żeby mi dać Porsche.
A skąd oni to wiedzą?
Ja on powiedział, dobra, to my mamy dla ciebie Porsche, to co ci się podoba właśnie, z tym silnikiem, który ci się podoba i je dostaniesz. Ja mówię, tak, jest, ręka już jedna jest w majtach bardzo głęboko, a on mówi, na kilka dni.
Czyli do kiedy masz? Do, do, dla, czyli dla ludzi już nie ma.
Do niedzieli. Już go nie mam, już go nie mam, już go nie mam.
<laughs>
Dobra, Karol, poczekam, ale jakbyś mógł oddać umyty, zatankowany pokorek i, ku- i dokup tam jeszcze choinkę, nie?
Zatankowany. Karol, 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 Karol tak e, idzie zatankować auto przed oddaniem.
<laughs>
osiemset złotych. Co?
No, ja zaczynam płakać.
osiemset złotych?
No dobrze, ale fajnie było sobie chwilę pojeździć Porsche. Fajnie było się przejechać Porsche? Czy nie?
Nie, mi się nie podobało.
Dole.
Ale stary, widziałem na jakimś kanale na YouTubie recenzję e, już zatęskniłem, Lexusa, już tylko powiem, Lexusa L S czterysta sześćdziesiąt
Super jest. No. Kończ już. No, no. Wczoraj widziałem L S a. Jest dojebane. W środku jest piękne, jest piękne, L S jest piękne.
z dwa tysiące szóstego roku. Mo- mogę ci pokazać potem, dobra?
Dobra, to potem. No widzicie, to jest ta różnica między nami. Ja bym dalej woził dupę twardym Porsche, Włodek by L, L, Lexusem L S.
A ja mięciutko. Stary, od tego jest dupa, żeby jej było miękko. Czemu jest, czemu są pośladki miękkie?
Niektórzy lubią, jak jest w dupę twardo.
Czemu pośladki są miękkie? Żeby jej było miękko.
Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko?